Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy Gas Station Simulator. Sprawdzamy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę. Do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. E, czwarty odcinek na kanale. Niestety, e, poprzedni się zbagował. E, z, chciałem zatankować swoją koparkę z dystrybutora bezpośrednio. No i przez przypadek wciskając F wsiadłem do koparki, trzymając pistolet. Nie mogłem potem go użyć, więc e, no, musiałem zacząć jeszcze raz. Jest zupełnie inny dzień, zupełnie inna godzina, ponieważ musiałem tą rozgrywkę rozegrać od nowa. Dograłem do tego miejsca i tutaj właśnie jesteśmy. Dzień pierwszy, tam był dzień trzeci, e, tam była północ, tu jest też północ, ale dwa dni wcześniej. No, jakby nie było, bez y, opowieści, bez opowiadań, bez sprawdzania, już wiedziałem, co mam robić, gdzie mam robić, jak mam robić, no to też dużo szybciej mi to poszło. E, jakby nie było, mm, trzy dni, a jeden dzień to naprawdę dużo, dużo szybciej. Także zadanie do zrobienia, na którym skończyliśmy i od którego ten odcinek zaczynamy. Kup dodatkowe miejsce parkingowe za pomocą komputera. Więc wchodzimy. Ja tutaj włączyłem nagrywanie jeszcze raz. Ten początek. Znowu wsiadłem do koparki z pistoletem od dystrybutora. Znowu się zbagowało. Znowu musiałem wczytać na nowo. I tak to właśnie wygląda. Mm, Także pieniędzy też mam dużo mniej, ponieważ ty, tych aut zatankowałem dużo mniej. No i dlatego też tak to wyglądało.
Pretty much what I asked for.
Co asshole, co asshole, od razu mnie tu wyzywasz, asshole, parę gramów więcej paliwa, asshole. E, dobra, kup dodatkową e, miejsce parkingowe, czyli wchodzimy we funkcje e, zewnętrzne i wychodzimy na zewnątrz. Mamy miejsce parkingowe, e, tutaj właśnie ten etap rozegrałem. E, miejsce parkingowe numer jeden, zanim zaczniesz e, odbudowywać parking, potrzebujesz usunąć piach. Odbudowanie jest opłacone przez wuja. Ok. E, nie możemy tego kupić. E, usuń góry piachu, e, by kupić. Więc wychodzimy z tego. E, I żeby usunąć góry piachu, to byśmy musieli e, znaleźć koparkę. Mm, dobra, więc poszukajmy koparki, a koparka jest e, tu. Tu jest, tu, tu, tu. Tu jest gdzieś schowana? Nie, nie jest schowana. Dlaczego? Bo gram, cały czas gram. Zapomniałem, że ją tu zostawiłem. Dobra. E, I faktycznie jest pusta. E, ogólnie po wczytaniu save'a e, ta koparka się tam resetuje na swoim miejscu, pod swoją wiatką, e, ale niestety e, save'a tutaj Mm, wczytałem, się zbagował, więc musiałem wczytać jeszcze raz od początku całą rozgrywkę rozegrać. E, no i tak po prostu rozgrywam, rozgrywam i tylko włączyłem nagrywanie tu właśnie na tym etapie, na którym skończyliśmy. Dobra, mm, zatankowane. Weźmy rączkę, wsiądźmy do koparki. E, przy okazji nie da się ukryć, po-, przypomniałem sobie klawiszologię całą, ponieważ jest, minęło już trochę czasu od tego momentu, kiedy, e, nagrywałem poprzednie trzy odcinki, także całą klawiszologię tutaj musiałem sobie u-, przypomnieć, sterowanie i tak dalej. E, no i mm, no, na pewno mi to w tym, e, pomogło. Zobaczymy, ile jeszcze tutaj gra pozwoli nam rozegrać tych odcinków, e, ile jeszcze będziemy mogli się tą grą pobawić. E, dobra, tu musimy schłodzić rury, e, prawym klawiszem, e, myszy. E, klient jedzie do dystrybutora, także za chwilę tam podejdziemy, go zatankujemy, aczkolwiek w sumie w sumie to mógłbym, e, tak naprawdę zamknąć stację, e, póki co i sobie spokojnie pokopać. I tak też zrobimy. Zostawiam tu koparkę. E, zatankujemy ten samochód, zgarniemy za niego kasę i tą stację zamkniemy. Dobra. O, maluszek dość sporo paliwa bierze. Super.
You're a lifesaver.
Dzięki. O, udało się nawet napiwek otrzymać, także dzięki bardzo. Na razie trzymaj się, cześć. Mm, trzysta osiemdziesiąt trzy na koncie. Ja stację zamknę w tym momencie. Tak jest. Proszę bardzo, open ob-, obkręca się na close, e, i welcome American Station on Route sixty-six. No, fajne, fajne. Amerykańska stacja działa. Bardzo dużo rzeczy jest tu do zrobienia. E, kolejna gra, w której czas nie da się ukryć, bardzo szybko mi, e, leci, e, którego nie możemy spowolnić, zwolnić, a zadań jest naprawdę bardzo wiele, bo jest i umeblowanie, jest i, e, meblowanie, jest malowanie z zewnątrz, wewnątrz, pomijając fakt stacji, e, fakt wokół stacji, jeszcze jest dom. E, wydaje mi się, bo nie sprawdzałem, ale prawdopodobnie no, też jest do zrobienia ten dom, żeby go sobie odremontować, e, naprawić i żeby w nim funkcjonować. Jak widać, tego terenu jest bardzo dużo wkoło. Mm, w momencie jak ja to nagrywam, to już wiadomo, że pełna wersja tej gry już jest. E, zastanawiam się nad jej zakupem i wprowadzeniem, e, tego tutaj na kanał. Mm, także pisz, drogi widzu, w komentarzu, co o tym sądzisz, jak myślisz, czy warto w tą grę grać, czy warto ją zakupić e, i czy byłbyś zainteresowany oglądaniem może e, tej rozgrywki z mojej perspektywy. E, także ok, wysypujemy wyczyszczone zadanie do zrobienia, kup dodatkowe miejsce parkingowe, czyli wracamy do komputera, piach wyczyściliśmy, piękny parking, trzy stanowiska, zobaczymy, jak to będzie działać i funkcjonować i co tutaj dalej e, gra nam pokaże. Funkcje zewnętrzne, ok, i kup, tak, wuja płaci, e, trochę betonu wylewa i zadanie zakończone. Dziękuję bardzo. E, miejsce parkingowe, nawet trzy miejsca parkingowe zostały kupione. Dobra, ja myślę, że możemy teraz otworzyć tą stację. W międzyczasie będziemy sobie tankować. E, odbierz telefon od wuja. Ok, otworzymy stację i przy okazji odbierzemy telefon.
Hello, I see the business is doing well.
Co tu? Telefon od wuja.
I'm calling to congratulate you on successfully getting it off the ground.
E, witam, widzę, że biznes idzie dobrze.
But you can't run a business on fuel alone.
E, dzwonię, by pogratulować dobrego startu, ale biznesu na samym paliwie nie zrobisz.
I've had a few of my people deliver some extra stock to those empty shelves of yours.
E, pofatygowałbym się, by moi ludzie dostarczyli ekstra dostawę do twojego magazynu, by związać sprawę tych pustych półek.
Time to talk money. You now owe me. Well, I'll send the invoice to your email. Don't miss it. I'm sorry, nephew, but there's just no room for charity in this world.
Pora porozmawiać o pieniądzach. Jesteś mi winny, no wyślę ci fakturę na maila, nie przegap jej.
I hope you find it within your finances to repay the debt.
Wybacz, wnuczku, ale na tym świecie nie ma je, e, miejsca na darowiznę.
Otherwise, we'll be forced to seek more persuasive methods of reimbursement.
Kurwa, nawet od wujka nie dostanę, nie.
Don't have me wait too long now. Goodbye.
Mam nadzieję, że stać twoje e, finanse na zapłatę. W innym wypadku będziemy zmuszeni użyć bardziej perswazyjnych metod odszkodowania. Nie zwlekaj za... Sa... Serio? Czekaj. Dług do widzenia. Nie zwlekaj za długo. Co? Ty pa, radiowóz, ty pa! Auta jadą. Ty, jaka kolejka! Jaki ruch! Nie wierzę. Dobra, panie policjancie, panie władzo, zapraszamy po paliwko. Super tanie, super dobre i najwyższej klasy.
Have a nice day.
Dziękuję bardzo. Przyjemności, radości oraz wszelkiej pomyślności. Podnieś pudełko e, produktów i połóż je na półkach, klikając lewym przyciskiem. Czas do zapłaty długu osiem trzydzieści. O kurde, dobra. Najpierw na szybkości pudełka. Cyk. Jedno. O, lewym przyciskiem. Drugie. I jeszcze mamy trzecie. Jak widać, pudełka takie same, a produkty całkiem różne. Wow! Jakie kapelusze! Amerykańskie. Typa już alkohol ciapie. Już.
E, do kasy. A, jeszcze chemię, okej. Nie dyskutuję, niech i tak będzie. Mm, dobra, zajrzyjmy do komputera. Dekoracje. Zewnątrz. Co? A nie przeczytałem tego, czekaj, wróć. To zadanie już jest nowe? E, kup zewnętrzne dekoracje używając komputera. Porada, otwórz zakładkę dekoracje na komputerze, wybierz zewnętrzne i kup pierwszą dostępną dekorację. Okej. Dekoracje zewnętrzne. Przód stacji, mały stolik zewnętrzny. Ponoć zrobiony z mahoniu, jednak mm, masz swoje wątpliwości i tak przydatny i użyteczny. I roślinka też jest mi tym, e, jest miłym gestem. Nawet nie musisz martwić się o jej podlewanie. Za dwie dyszki kupujemy. Okej, aha, stolik przed tym. Okej. Okay. Klient przy kasie, klient przy paliwo, jest nowy mail. Dobra, wychodzimy. E, dobra, ty przy kasie poczekaj. Paliwo na szybkości obsłużę. I za chwilę będziemy uczyć się e, obsługi kasy.
Great.
Dzięki. Nara, cześć, pa. E, czas do zapłaty. Dług. W tej zakładce możesz spłacić dług u wuja. Pozostała kwota widoczna jest w okienku niżej. pięć tysięcy? A ja na koncie mam czterysta dolców? To masz czterysta. Jak pięć tysięcy w sześć minut? No co ty sobie jaja robisz? Jakim cudem? Kasa. E, co? Przy kasie trzech nowy mail. Jaki mail? Nowa fura, siemka. Nie ma maila. Jest nowy e-mail. Nie ma maila. Gdzie jest e-mail? Nie wiem, o co tu chodzi. O, co tu jest? Kasa. Wciśnij lewy shift, by ruszyć taśmą i przytrzymaj lewy, by chwycić produkt. Przesuń produkt nad skanerem i wrzuć go potem do koszyka. Taśma z czasem zabrudzi się. Wyczyść ją, trzymając prawym i ruszając myszką po jej obszarze. Bezbłędna obsługa zwiększy kombo i załatwi ci napiwek. Okej. Jak? Lewy shift? A faktycznie jedzie. Eee. Wow. Ty, dobre.
Top of the line job there.
Co tu z boku jest? Trzymaj Q, E, aby... Co? Klient przy kasie. Trzech jeszcze, ale i tych klientów. Shift, czekaj. Q, E. Rozejrzeć się. A, muszę ten. O. O! O! Ale puszczę, to wraca do pozycji. Trzymaj, aby użyć gąbki. Ty, faktycznie. E. Dziorgo. Ty, dobre, dobra, jedziemy z tym tematem. Ty. <gasps> Łejedy! Wrzuciłem, a mogę wy... nie mogę wyciągnąć już. Poszło za darmo. Kurde, dziadu, ty. E, najlepsze, nie? Że nad koszykiem się przerzuca.
How much do I owe you?
See ya. Next. O, o. Chyba tą gąbką coś przez przypadek wyrzuciłem. Ile on tych? Pozostałe produkty dwa.
Good job.
Kombo skanów zero. Jak zero? A czemu zero? Klient przy kasie.
Awesome.
Ej, kombo, jest. Dobrze wykonana robota. Super. A mogę tu wytrzeć teraz? Nie mogę. Jest nowy mail. Gdzie ten mail? Dług. Ty, jest, dobra, teraz wskoczyło. Ja tam przedwcześnie trochę chyba. sto pięćdziesiąt mam. Masz stówę. Nara, cześć, pa. Pięć dych se zostawiam. Dobra, wyjdź. Zapłać dług wujowi. pięćset z pięciu tysięcy. Porada, by zapłacić dług, idź do komputera i znajdź nakładkę dług. Klient przy paliwie. Przy kasie se poczekasz. Masz czas. Temu widocznie się spieszy. Paliwo mu trzeba zatankować.
I was worried I'd budget.
Dzięki. Nara, cześć, pa. Następny. Shift, cyk.
Łe, padaj.
Great.
Dzięki, a kombo skanów nie ma. Następny. Czy wy nie wiecie, że butelki to się kładzie, a nie stawia?
Have a nice day.
Bo się przewracają? Nara, cześć, pa. Ty, tylu klientów, a na tych półkach to jeszcze coś jest?
Nice.
O kurde, ledwo co zostało z alkoholu, dawaj. O, nie ma. O, wuja zabrał te. O, ale alkohol wykupili. Co za... Ty, kierowcy alkoholiki. Ty, tu, co jest? A, ten pojechał. A ten już czeka. Ja nie wierzę. Klient przy kasie, dawaj. Co tu się dzieje teraz? Kombo skanów dwa. Aha, bo jak zrobię chociaż jakiś błąd, to mi zeruje.
Nice.
O kurde, to trzeba faktycznie uważać. Co tu z maila?
I swear, if there's bugs.
Dług. Spłać, masz tu jeszcze stówkę. Oddaję ci wszystko, co mogę. Kurde, wujaszku, wszystko ci przesyłam. Taki interes idzie, że normalnie... Co tu jest? Klient paliwo. Cyk. Pach. Lecimy. O, Amerykaniec to żre tego paliwa, że...
I was worried I'd go over budget.
Cyk, dzięki. Magic? <laughs> No widzisz jaki magic. Nara, cześć, pa. Trzymaj się, pozdrowienia, odbierz telefon. Porada, koniec czasu, nie przejmuj się. I tak nie miałeś go za dużo. No, przecież wiem. Ziomek, coś jeszcze chcesz kupić? Z alkoholu to nie za wiele, nie? No, nawet nie ma wyboru. Poszedł w cholerę. O, laska chce chemię kupić, dobra. Obsłużymy ją. Czemu nie? Dzień dobry. Pani. Pani niezła jest. Ale, aha, tylko na boki mogę. Dobra, lecimy z taśmociągiem. Ile tych produktów? Sześć produktów pani chcesz? O, ależ pani wybrałaś. Ale musiałbym dostawę zrobić. A, same hełmy. Co ty, na Halloween się wybierasz? Proszę bardzo, kombo skanów czwórka. Dobra, odbierz telefon, porada, koniec czasu. Okej, lecimy do telefonu. O, policja jeszcze na ten. Zaraz, zaraz przyjdę, panie władzo, zaraz przyjdę. Tylko do wujaszka odbiorę telefon.
Hey, punk. Where's our goddamn money?
Jak got the money? Jakie ma... Jakie znowu... O! Ale mnie zabolało.
I co? I koniec? I tyle? Wpierdol dostałem i zakończyłem? Jakie kurwa many? Jak w pięć minut kurwa w jeden dzień pięć tysięcy? Jaja se robita? Szok. Ale gierka bardzo fajna. Także pisz, drogi widzu, w komentarzu, co o niej sądzisz i czy chciałbyś w moim wydaniu zobaczyć rozgrywkę w pełnej wersji. A w tym momencie dziękuję Tobie bardzo gorąco i serdecznie za uwagę. W tym momencie zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale, niekoniecznie z tej, z innej serii. Do następnego, do usłyszenia, trzymaj się, cześć!